Witajcie, to ja, wasz piękny pierścień na palcu. I dzisiaj zrobimy kanapkę. Kanapkę wegetariańską z braku laku, ponieważ niestety nie ma mięsa na obecną chwilę. Jestem biedny. Po pierwsze potrzebujemy chleba. Chleb jest chlebem domowej roboty. Taki chleb warto ciąć szerokim nożem, gdyż cienkie noże bądź noże o małym ostrzu, jak wiadomo, pokroją nam chleb krzywo. Wiem, kiepski kadr. Zwykle należy chleb kroić na boku, wtedy możemy uzyskać w miarę równą pajtkę. Tak jak i teraz. Piękna pajtka. Następnie oczywiście potrzebujemy masełka. Żadne szczególne, masło jak masło. Przez moje dzieciństwo żywiłem się kanapkami na maśle śmietankowym. Może niektórzy pamiętają takie zawinięte w... Co to było? Takie coś w rodzaju papieru? Ale naprawdę trzeba było niewyobrażalnie długie ilości czasu czekać, żeby ono się rozmroziło z lodówki. Ono potrafiło zamrażać się niczym kamień. Tak, piękna pajtka. Następnie potrzebujemy sera. A nie jest to zwykły ser żółty, a ser brie francuski. Czemu taki? Ponieważ smakuje bardzo, bardzo dobrze. Do krojenia sera warto wziąć bardzo ostry nóż oraz o cienkim ostrzu. Chociaż podejrzewam, że pewnie do chleba też by pasowało. Takiej piętki nie lubię, dlatego ją zjadam. A teraz ciach, cieniutki plasterek. Oczywiście grubsze, jak to woli. Ten ser jest naprawdę dobry, jednak nie nadaje się za bardzo do spożycia samemu. Podejrzewam, żeby nagle nawet mógł wylądować w jakiejś sałatce. Niestety tego sam nie sprawdzałem. Najczęściej właśnie go stosuję na kanapki. Tak, i gdybym miał mięso, to najpierw bym pokroił mięso. Niestety nie mam mięsa. No i pokroiłem ser. Teraz nasza kanapka prezentuje się trzyplastrowo. W zasadzie tyle, jeśli chodzi o nasz serek. Na koniec ląduje pomidor. Czemu pomidor? Gdyż smakuje z tym serem lepiej niż ogórek. Zresztą nie jestem zbytnim fanem ogórków na kanapkach. Tak już mam. Tradycyjnie. Piętka leci do mnie. No i tak samo nóż. Bardzo ostry.
I pewnie każdy kojarzy pomidory, bardzo lubi się rozwalać, jeśli kroi się tępym nożem. Układamy. O, trochę się machnąłem. Ale tak powstała nasza kanapka. Można by jeszcze pomyśleć o jakiejś przyprawie. I w zasadzie taka kanapka jest optymalna, jeśli chodzi o smak. Położę to, potem zjem. Myślę, że wezmę pieprz. Jaki jest to pieprz? Jest to pieprz ziołowy, czyli pieprz dosyć słaby. Jeśli stosujecie go na przykład do jajecznicy, to trzeba naprawdę dużej ilości wsypać, przynajmniej dla mnie. Pieprz czarny ma o wiele bardziej intensywny smak, przez co musimy go stosować dużo mniej. Może być. No i to jest nasza kanapka. Jest po prostu piękna, ale czegoś brakuje. Brakuje jednego napoju, który daje mi siłę. Mianowicie herbaty. There we go. Teraz mamy i kanapkę oraz herbatę, czyli kromka, masło, francuski serek brie. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważny składnik. Pomidory oraz w zależności od humoru przyprawy. Gdyby było mięso, prawdopodobnie bym użył czegoś innego, jednak pieprz sam wystarczy. Oraz oczywiście herbata czarna jak noc. Czy czujecie się oświeceni? Ja na pewno będę czuć się najedzony. Pa, pa!